Nadszedł czas, by do Bali wpaść i przyjaciół poznać krąg. Bali, mysz co tańczyć chce Bali, w koło kręci się Bali, skacze w górę hen aż do nieba. Bali, kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim. Bali, tak jak ty i ja Bali, przytulankę ma Bali, pięknie wita cię, baw się razem z nim. Kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim.
Nie lubię, kiedy rodzice się kłócą. Ja pierwszy, ja otworzę! Cześć, Tito!
Dzień dobry państwu.
Cześć, Tito!
Cześć, Tito.
Cześć!
Trzy, bi, piątkę!
Przybij piątkę!
<laughs> Mam dla państwa bardzo ważny list. To jest zaproszenie. Proszę.
Dziękujemy, panie listonoszu. Mm.
W niedzielę są urodziny Mado i z tej okazji mój tato organizuje wielkie przyjęcie w domku nad morzem. Przyjadą państwo?
Bardzo chętnie, oczywiście, że przyjdziemy.
Świetnie! Mado powiedziała, że będzie grill na plaży, przy muzyce i każdy będzie mógł sobie potańczyć. <laughs>
Mm, no proszę, tu jest nawet mapa, żebyśmy mogli trafić.
A, ale kim jest Mado?
To dziewczyna mojego taty.
Aha. O, tato, czy Tito może zostać i pobawić się ze mną?
Oczywiście, tak.
Oczywiście, że tak.
Super, dzięki!
Dzięki! O, raju, ruszyły się.
Moja kolej.
A Tito, dlaczego dziewczyna twojego taty nie jest twoją mamą?
Bo ja mam mamę, a po rozwodzie mój tato nie chciał się już drugi raz żenić.
Po rozwodzie?
Jedna. Tak, po rozwodzie. Moi rodzice cały czas się kłócili, aż w końcu się rozwiedli.
Ale dlaczego ciągle się kłócili? Zrobiłeś coś złego?
Nie, ja nic. Kłócili się, bo w niczym nie mogli się zgodzić. I druga! No więc pewnego dnia mieli dość, dlatego postanowili się rozstać. Jasne?
To smutne. Nie chciałbym, żeby moi rodzice się rozstali.
Masz rację. Na początku było mi smutno, ale potem się przyzwyczaiłem, no wiesz. A Mado jest dla mnie bardzo miła. Ostatnio nawet nauczyła mnie jeździć na łyżwach. Ta idzie do Tito. <laughs> Haha, patrz, Bali! Mam trzy bierki, wygrałem!
Głowę dam, że gdzieś tu je położyłem. A, nie ma. Co się stało?
Bali, jesteś gotowy do wyjścia?
Tak, mamo.
To świetnie. Chodź, kochanie, nie wypada być później niż w południe.
Nie widziałaś gdzieś zaproszenia od Tito? Była na nim mapa.
Byłam pewna, że ty je miałeś.
Wydawało mi się, że schowałem je w tej szufladzie, ale wcale go tu nie ma.
Och, zawsze to samo. Przez ciebie będziemy spóźnieni. Jak zwykle.
Nie ma się czym przejmować, zaraz je znajdę.
Nie wiem, jak ci się to udaje, żeby bez przerwy coś gubić.
No. A.
O, przypomniałem sobie, położyłem je koło lodówki. I Lea je znalazła. Po co się denerwujesz?
Ja się nie denerwuję.
Wszyscy gotowi?
A.
Wsiadajcie do samochodu, jedziemy!
Za chwilę trzeba skręcić w prawo, zaraz za następnym znakiem.
Raz, dwa, trzy, na drzewo wchodzimy. Cztery, pięć, sześć, na samą górę wejdź. <laughs>
Ej, miałeś skręcić w prawo.
Spokojnie, to dobry skrót, zobaczysz.
Jaki znowu skrót?
Taki, który dobrze znam. Posłuchaj, skarbie, znam dobrze tę drogę i wiem, że tędy będzie o wiele szybciej, zaufaj mi.
Tak, może i szybciej, ale będziemy jechać autostradą, a ja wolałabym jechać przez las, to o wiele przyjemniej.
E, daj spokój, tyle razy tamtędy jechaliśmy. Tu też jest ładnie i możesz podziwiać widoki.
Och, tak czy siak już za późno. Wielka szkoda.
W sumie to chyba nie ma znaczenia, prawda? Co, skarbie?
Dla ciebie nigdy nic nie ma znaczenia, żadnego.
Co się z nimi dzieje? Dlaczego tak się na siebie złoszczą? O,
O, ty pewnie jesteś Bali, nowy pomocnik listonosza.
o tak jest, proszę pana.
<laughs> To dobrze, mów mi po prostu do Luxon. Zjawiłeś się w samą porę, mamy dziś mnóstwo pracy. Gotowy, żeby mi pomóc?
Oczywiście, panie Dolukson.
No to świetnie. No to do roboty.
<laughs> O.
Widzisz, dzieciaku? To poczta lotnicza. <laughs>
O.
Doskonale! He, brawo! <laughs> Świetnie ci idzie. To ostatnia przesyłka. Na jaki adres? Rodzina Kiku, ulica Lizakowa dziewięćdziesiąt dziewięć.
O, co za zbieg okoliczności! Kiku to mój dobry przyjaciel.
<laughs> A więc mamy szczęście, powiedz. <laughs> Na pewno dobrze znasz drogę?
Mhm.
Ty prowadzisz.
Tak jest! O. Cześć, Kiku. Masz taką smutną minę. Powiesz, co się stało? Nie chcesz mi powiedzieć?
Wiesz, Kiku, czasem kiedy dręczą cię jakieś kłopoty, lepiej jest komuś o nich opowiedzieć. Rozumiesz? Spróbuj. Co cię tak martwi?
No, śmiało. Nam możesz się zwierzyć. Zobaczysz, że od razu ci ulży. O. Kiku powiedział, że przed chwilą jego mama i tata na serio się pokłócili.
Ach, jasne. I dlatego całkiem straciłeś humor? Może powiesz mamie i tacie, jak to przeżywasz?
Wiesz, jeśli jego rodzice są rozgniewani, mogą wcale nie chcieć go słuchać.
Przecież oni nie gniewają się na Kiku. Jestem pewien, że będą z nim rozmawiać. Przybij piątkę, dosyć kłótni. Wystarczy sporów, po co złość? Życie dużo milsze jest, kiedy spokój w sobie masz. Możesz swe zdanie mieć, ktoś inaczej może chcieć. Słuchaj wpierw, a potem mów, potrzeba nam spokojnych słów. Nie wrzask, a luz! Przybij piątkę, dosyć kłótni! Wystarczy sporów, po co złość? Życie dużo milsze jest, kiedy spokój w sobie masz. Możesz swe zdanie mieć, ktoś inaczej może chcieć. Słuchaj wpierw, a potem mów, potrzeba nam spokojnych słów. Nie wrzask, a luz! Przybij piątkę, dosyć kłótni! Wystarczy sporów, po co złość? Życie dużo milsze jest, kiedy spokój w sobie masz.
Coś takiego. Chyba właśnie się pogodzili. Idź do nich, Kiku. Proszę, wszystko dobre, co się dobrze kończy.
Zaraz, jedną chwileczkę. Zapomnieliśmy dać im przesyłkę. To dla państwa. A! <laughs>
Co z tobą, kochanie? Nie cieszysz się, że tu przyjechaliśmy?
Cieszę się, ale... Mm,
To o co chodzi, synku?
bo wy się z mamą, no, kłócicie. Pewnie się rozwiedziecie, co?
Och, słucham?
Oj, głuptasek z ciebie. Skąd ci to przyszło do głowy?
Tito mi o tym powiedział. Powiedział, że jego rodzice się rozwiedli, bo bardzo często się kłócili.
Och, rozumiem. To, że rodzice czasem się kłócą, to wcale nie znaczy, że się rozwiodą. Każdy ma czasem lepsze i gorsze chwile.
Poza tym najczęściej kłócimy się dlatego, że jesteśmy zmęczeni. Ty też czasem kłócisz się z Tito albo z Tamarą.
I wcale się nie rozstajecie.
To znaczy, że dalej się kochacie?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
A... Cześć, Bali! Cześć, Tito!
Rzeczywiście. Idą Bastien, Mado i Tito.
<laughs> Miło, że wpadliście.
Dzień dobry, witajcie.
<laughs> Dzień dobry, nam też miło was widzieć.
Mm. Dzień dobry, wszystkiego najlepszego. Dziękuję, dziękuję.
Hej, chodźcie, musicie spróbować moich steków z grilla. Pyszne, palce lizać. <laughs>
Mhm, no to na co czekamy?
Tak, chodźmy.
A wy nie idziecie?
Wersja polska, Filmograf i Studio Miniatur Filmowych. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Julii Maliszkiewicz, Dorota Brewińska. Dźwięki, montaż Alik Matuszewski. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Kierownictwo produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Lucyna Malec, Agnieszka Czekańska, Tomasz Kozłowicz, Anna Apostolakis, Wojciech Paszkowski i inni.